Witam was bardzo serdecznie na, na kolejnym odcinku. Kurki dostały makaronu, ona tutaj chodzi, bo ją wypuszczam raz dziennie z jajek już chyba w środę albo w czwartek. Mają się kluć te trzy jajka. Tak na pięć minut ona tutaj jest wypuszczana. I ona sama tutaj wraca. Nie trzeba jej zaganiać, tylko zamykam, gdy mnie tutaj nie ma, żeby Reksio by te jajka zjadł z miłą chęcią. I tutaj się zrobiło takie ogrodzenie ze sznurków, bo tu Reksio chodził. Oczywiście musiał podlać drzewka, a ich podlewanie to się kończy, że drzewa usychają. I też było tutaj posprzątane jest w kurniku, tylko jeszcze pościelać. I też króliki nie wiem, gdzie poleciały, bo je wypuściłem. I też szarka ma zrobioną tą górę, już tu nie przełazi. Jak bardzo sztywno ta góra zrobiona, ani w tą, ani w tą już nie, nie przejdzie. I też dzisiaj był podwójny atak jastrzębia w kurnik, walnął dwa razy. Na szczęście wszystkie gołębie i wszystkie, całe to towarzystwo jest. Większość gołębi siedzi u siebie tam w gołębniku. No i też tutaj zacząłem, wczoraj kupiłem wapna dla kur, akwanioska. Zawsze muszę ubrudzić to. Bardzo dobre te witaminy to są, bo tam większa odporność, zwiększone zdrowie, tam czyści żołądek przeciwko, jak są złe bakterie w jelitach, czy tam w żołądku, to, to te bakterie niszczą te witaminy i też lepsza niesność ponoć. Teraz zobaczymy, gdzie one są, te króliki. Tutaj ich nigdzie nie widzę. A, tam siedzi pan uszaty. Zobaczymy, czy tu ich. A ciekawe, czy są tu w ogóle jakieś jajka. Jeszcze tam u góry traktor tu jedzie. Sąsiada. Nie ma tu jajek, nie wiem, bo na ostatnie tutaj chodzimy. Ale jajek nie widzę. No i też kolejna taka szczęśliwa informacja. A to później pokażę wam tą norę, jaka jest. Jaką one tu zrobiły.
Że ona, ta nora, byście się może przesunęły. A ja chcę tą norę wam, no odejdź! Ona tam idzie pod domkiem i tam dalej jest zrobiona nora pod ten blaszany garaż. Takie wykopały przez ten cały czas wypuszczania. I tak wam te witaminy to wam wrzucę na sam koniec. I też ta szczęśliwa informacja, może nieszczęśliwa, że kolejna kwoka usiadła, właśnie poszła pojeść teraz. Przesiedziała całą noc. Nie wiem, ile ona ma jajek. Na tym jednym siedzi. Zniesą więcej, to podłożę. To jajko wezmę, a resztę podłożę już. Pokażę, która to pani kwoczy. Ta panna, ta cała czarna pani kwoczy. Nie wiem, minęła cała wiosna, całe lato, teraz na jesień kwoczą. Tydzień ci pani damy, je, jeśli będą jajko zalężone, bo na jednej to nie będzie siedzieć. Do nich w niedzielę. Jak w niedzielę może kury zniosą, może dzisiaj też zniosą, to ci podłożę. Jak nie będą zalężone, to się odkwaczamy. Zrozumiano? Pani, no, dokładnie. Bo mnie nie chciała słuchać. No to teraz pasowałoby pościelać. Teraz pościelamy tą słomą z zboża. Zobaczymy jak. U królików ścielałem, to to się fajnie nią ściela. To jej pościelamy. No tutaj już to tu musiałem o, ten worek. Z tego korzystałem, ale chyba braknie. No w nim jest najmniej. Ale ja sobie tutaj robię tą klatkę przy królikach, to przejście, a tu nagle słyszę, wszystkie kury się zbiegły, tu do gołębnika wszystko wleciało. Zaświecimy światło, bo tu ciemno. No. I będziemy... Wysypiemy to najpierw tu, to wszystko, bo mi jest lepiej tak, bo tu z, z worka. To mało, mówię, mówiłem, że mało będzie. Wszystko z worka wysypiemy i będziemy ścierać im. Suchą dezynfekcją było.
No. Powiem ci tak. Pościelali też pomidorów bardzo dużo. Miałem dwa takie duże pomidory, te normalne. Były całe czerwone. No to ja się biorę za ścielanie i już kończymy ten odcinek. To więc wrzucę wam zdjęcia tych witamin. To więc na razie, cześć.